Real pierdzielony Madryt. Dobra, a więc na samym starcie odbieramy Mainoo z zadań. Troszeczkę nadrobiłem y, te wszystkie wyzwania, gdzie, było, gdzie był exp do zdobycia i w sumie wyszło, wyszło tak, że można już go zrobić, ponieważ E A wczoraj za to, że były te błędy z serwerami, to dali zadanie. No za zagranie jedne, jednego meczu dostajecie trzy tysiące, e, trzy tysiące expa. Także dzięki temu jest możliwość zrobienia tego gościa. Także dzisiaj go sobie sprawdzimy i powalczymy o ligę elitarną jeszcze. Stop! Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l. Od teraz przy zakupach za minimum dwieście złotych dostaniecie od stu do dwustu tysięcy coinsów w gratisie. Mają bezpieczne metody dostawy, a także wszystkie metody płatności. A z kodem OSKAR dostaniecie to wszystko pięć procent taniej. Link jest w opisie. No dobra, i tak naprawdę muszę wygrać tylko jeden meczyk, żeby być w lidze elitarnej. No bo mam tego boosta razy dwa, także zróbmy to. Także to zróbmy, tylko trochę przeróbmy skład. No dobra, to go dajemy do składu i wiecie co, myślałem o czymś takim. Mainoo tutaj i zamieniamy go z Kajem Havertzem i Kai Havertz na L O. Ej, to jest dobra opcja. A, i przy okazji Bowena odblokowałem, jeszcze nim nie grałem, ale wygląda on na fajnego prawoskrzydłowego całkiem. Dużo ma playstyle, ma playstyle do podań, ma playstyle do driblingu. No i wygląda na mocną kartę, tak szczerze. O Jezu, Mbappe, gościu chyba jest blisko awansu. Ajajajajaj, tak jak ja w takim razie. No dobra, to walczymy. Yy, powiem wam, że jak na przykład w meczu z City gdzieś tam czułem, że Real wygra po karnych, bo nawet postawiłem taki kupon, więc nie, nie że rzucałem słowa na wiatr, tylko rzeczywiście tak obstawiałem. Tak, w tym meczu Bayern Real, ja nie mam pojęcia, jaki tam może być scenariusz na ten mecz, nie? Totalnie, no nie mam pomysłu, nie? I zobaczmy, Mbappe, kurde, skopałem to. I Mainoo, dobre podanie do Kyliana. Kylian Mbappe, dobrze do Bowena i Bowen! Pierwszy jego gol, patrzcie, karta z zadania jaka dobra. I zobaczmy, dobre podanie od Taha do Mbappe. Czy to był spalony, czy... Ej, to nie był spalony. Ej, ja tak trochę strzelałem z myślą, że to spalony. Dobrze, dobrze, Konate. Na razie gasimy tego Toty Mbappe rywala. I dobre podanie do Diaza. I Diaz, cudowna piłka do Kyliana. I Kylian, no nie wiem. Już, już tutaj powinno być dwa do zera, ale zobaczmy teraz Bowen, dobra. Co się tu stało? Przerwy i teraz Bowen. Zobaczmy, Bowen. Bowen. Bowen, nie, Mbappe na pusto, o Jezus! Dobra, ale i tak powiem wam, że taka dominacja w tym meczu jest, że prędzej czy później gol musiał paść. Co prawda, że co prawda w gównianym stylu padł, ale padł. Możemy... Mainoo z pierwszym golem, tak jest! trzy do zera. Rozmowa o P S G. Nie no, P S G wczoraj grało dobrze, ale uważam, że mieli po prostu pecha. Znaczy dobra, dobrze. Ja miałem wrażenie, że oni na przykład momentami klepią sobie tylko, żeby klepać. Jakby, jakby czułem się, jakby oni w ogóle zapomnieli, że oni dwa zero w dupę dostają. <laughs> Ja nie wiem. Dziwne to było.
No ale no cztery razy obramowanie bramki to jednak trzeba mówić troszeczkę o pechu i pięknie, Bowen. cztery zero, proszę państwa. Dobra, te, ta walka elitarną była szczerze łatwiejsza niż zakładałem. Dużo łatwiejsza niż zakładałem, tak? Bo mamy ligę elitarną w pierwszym meczu. No dobrze, bo ja ogólnie miałem plan od-, odpalić się o siedemnastej, cisnąć do tej elitarnej, no ale jak widać nie było po co. I pięknie, liga elitarna. I paczka dwa razy osiem sześć plus w nagrodę za awansowanie do ligi elitarnej. Okej, mamy za to Trenta. Wow, ale fajnie. I Griezmanna duplikat. Kurde. Dobra, zagrajmy, bo i tak muszę te winki dobić, także zagrajmy pierwszy meczyk w lidze elitarnej. No debiut yy, Mainoo fajny, trzeba przyznać. Od razu gola strzelił i bardzo dobrze, taki, wiecie, bardzo dobry feeling miała ta karta. Ale zobaczymy, jak będzie w tym meczu, dlatego lecimy. Tak, Schlotterbeck, Grimaldo, no ktoś tu ma dobrego czerwonego pika. No i jeszcze ma Modricia, tak? I jeszcze Guedesza robi, no nieźle. I dobra piłka na Kylian Mbappé, Kylian Mbappé, Kylian Mbappé, no tu sobie zdecydowanie radzi lepiej niż w meczu z Borussią! jeden do zera, trzecia minuta i gol. O, fajnie, patrzcie na to. No dużo, znowu ciężko w takim razie będzie potestować tego Mainoo. No bo gościu chce chyba do-, dograć sobie po prostu meczyk do Guedesza, nie? Chyba tak, ale ja nastrzelam gole, bo ja widziałem ostatnio jakiś klip, że jakiś zagraniczny youtuber, chyba to był Run the Foot Market, o ile się nie mylę, miał wynik jakiś cztery do trzech, gościu przestał grać, on sobie poszedł chyba zrobić herbatę czy coś takiego, a tamten typek mu nastrzelał goli, więc ja tutaj robię sobie bezpieczną przewagę, jakbym się zagapił w którymś momencie. Jakieś takie pięć zero zróbmy, nie? Żeby tak szybko, szybko gościu nie wbił. Dobra, jak ktoś chce, to teraz mogę oceniać składy za darmo. Także dawajcie, bo i tak co ja mam robić do dziesięć minut teraz? Patrzeć, jak gościu przy piłce się utrzymuje. Jeszcze gramy, ale już, os-, dobra, ostatni składzik oceniam. sześć sześć jest? No co za p... Co za siedem sześć, no co za... Co za... O ty! Obyś miał poduszkę z dwóch stron ciepłą, p... Jak można być takim dy... Jak można być kimś takim? No przepraszam was bardzo, ja tu robię dobre uczynki, oceniam składy. Coś, czego nie lubię, a ta nie grała cały mecz i nagle zaczął grać. Oj, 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 czegoś, to, czegoś takiego się nie robi, nie? Ale to, to był cios poniżej pasa, nie? To był cios poniżej pasa, nie lubię takiego czegoś, oj. A, oczywiście wiadomo, że nie można tworzyć z tym gościem grupy, wiadomo, kto by się spodziewał. Czy będzie coś ciekawego u Kubiksa? Nie, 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 to nie Royce, nie, to nie Royce, to jest Adeyemi oczywiście, pięknie. Dobra, paczka z Tocem u Maximusa, zobaczmy. I bu, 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 Niemcy, o, napastnik Schiller, dziewięćdziesiąt pięć. Tak jest, ej, to jest dobry traf, to jest dobry traf. Dobra, to w sumie, w sumie jeszcze czekając na dziewiętnastą, otwórzmy y, kolejne pięć pików osiem trzy plus, których nie otworzyłem. Y, no wczoraj o dziewiętnastej, nie, no bo były te problemy z serwerami. Zobaczmy, może akurat coś ciekawego wpadnie. Okej, ja widziałem, że Damian miał na przykład z dwóch pierwszych pików dwa totsy.
No ja na razie na chyba dwadzieścia, jak nie trzydzieści takich pików miałem dwa totsy. Nie, chyba dwadzieścia pików, nie? Ale dobra, ale może to się zmieni oczywiście. Tutaj mieliśmy Modricia, teraz mamy Hegerberg osiemdziesiąt dziewięć, także dobrze ciśniemy. Trochę lecimy w górę, nie? Także nie zatrzymujmy się. Totsik. No i się zatrzymaliśmy, ale dobra, jest chociaż... Są chociaż te walkouty, nie? I ostatni pik osiem trzy plus i jest też walkout, super, ej. Ładnie oddało, tak szczerze, na pięć pików cztery walkouty to jest dobry wynik. To jest naprawdę dobry wynik. Dobra, mamy godzinę dziewiętnastą, zobaczmy. Codzienne logowanie jest, ale ja mam chyba je skończone. Dobra, zobaczmy, zobaczmy, co takiego dzisiaj wyszło. Uwaga, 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 <laughs> uwaga. O, jest, ulepszenie T O T S Bundesligi, od razu robimy dwa składy. osiem pięć osiem sześć. Spodziewałem się, że będą takie wymagania. Będę robił, tydzień temu oddało, także liczę na delikatną powtórkę. Miał Silas Wamangituka wyjść. Czy wyszedł Silas Wamangituka dzisiaj? O jest, ulepszenie T O T. Można sobie zrobić raz. Super! Czyli to raz na tydzień można robić. Ej, to jest świetne S B C ogólnie. Dobrze, zobaczmy. Tydzień temu paczka z gwarantowanym Totsem Premier League przyniosła mi mój, mój najlepszy traf podczas Totsów. Czy paczka z Totsem Bundesligi to przebije? Szczerze wątpię. Stawiam, że będzie Kobel. Tak, między wierszami. Ale zobaczmy, może napiszemy jakąś małą historię teraz. Uwaga, paczka z Totsem poleciała, mamy Totsa Moments i mamy Guirassy'ego. Także raczej traf bez historii, ale patrzcie, kolejny tydzień z rzędu trafiam w tej paczce. Ej, wydawało mi się, że to był moment. To sorry, nie, to trafiamy Guirassy'ego, ja myślałem, że to jest moment. No, karta, karta typu na przepałkę, dziewięćdziesiąt dwa overalla, taki troszeczkę tańszy Bonifacy. Yy, paczka z Totsem Bundesliga ugram w gry. Czy będzie lepszy traf niż u mnie? Poprzeczka nie jest zawieszona wysoko, więc jest taka szansa. Mamy Niemca na S O, czyli tach. Czyli tach, czyli tak o. Dostaliśmy Duszana Tadicia. Tak jest, dostaliśmy Duszana Tadicia. Nie wiem czemu nagle tak teraz go dostaliśmy, ale dostaliśmy. cztery na cztery, no tak spoko. Ale, e, <laughs> ale zobaczmy w S B C, gdzie jest ten Silas Wamangituka? Bo wcześniej go nie było, może go teraz dodali jakoś szybko. Nie no, no nie ma go, no. Ty, no na Futbinie mi pokazuje. Najpierw u mojego moderatora z TikToka X D, paczka z gwarancją Bundesligi. Zobaczmy, czy będzie lepszy traf niż u mnie. I Niemcy. S O? Tak. Tak, czy to będzie... A, Anton, o kurna. Dobrze, paczka, kolejna, kolejna gwarancja Totsa Bundesligi. Zobaczmy, może będzie pierwszy boom. Jest Tots Moments. Anglia, L S, czyli Jadon Sancho. Ej, na razie żaden traf się nie powtórzył na live'ie. Fajnie, fajnie. Na razie jest duże urozmaicenie w tych paczkach. I zobaczmy, paczka z gwarantowanym Totsem u Kasperowskiego. Co będzie tutaj? Czy odda naszemu przyjacielowi z czatu? I... O, jest... A nie, jest, to nie jest Grzesiu Kobel, to jest oczywiście... O Boże, ale teraz się... No ja wiem, co to jest. Czaka oczywiście, Czaka. Dobra, zobaczmy, co tu będzie. A, czy to ja? A to ja otwieram, dobra, zobaczmy. I... Niemcy. S O, tach. No pewnie, że tak. Dobrze, i kolejna paczka z gwarantowanym Totsem. Zobaczmy, co takiego tu będzie. Może teraz coś odda. Uwaga, czy będzie coś dobrego? I Niemcy. S O, tach.
A, Anton, kurde. Ale dziękuję za pokazanie paczuszki. Dobrze, a my zobaczmy. Dwa piki osiem trzy plus. Może tu coś odda. <laughs> I jest toc! Aj, Davis. Dobra, znaczy nie ten Davis oczywiście, Davis, sorry. Jeżeli ktoś tylko słuchał, nie, nie Alfonso Davies, tylko Davis z Anglii. Dobra, zobaczmy. Trzy piki osiem trzy plus. I pierwszy pik osiem piątka Rice. O tydzień za późno. Zobaczmy dalej. Kante. No tak, on też już nie ma karty. Dobra. To teraz Toc, proszę, dajcie jakiegoś Toca z tych pików. Dobra, zobaczmy skład rywala, no. No niezły, niezły składzik, ale musimy jeden meczek w elitarnej wygrać. I Drogba... Nie, no dobra, przesunąłem się, ale dobra. Wiecie co, ja nie, nie chcę mi się nadrabiać, nie chcę mi się nadrabiać. Za mało czasu jest na nadrabianie. Także opuszczamy meczek, będziemy grać kolejny. Dobra, zobaczmy, gwarancja z Tocem u Rebelianta. Uwaga, co tu będzie? Anglia, o, zapowiada się dobrze, może Rice? Oj, szef. Dobra, kolejny rywal nasz w lidze elitarnej. No kurde, no to komuś oddało z tego pika, nieźle. Dobra, strzelaj to. Dobra, dobra, brawo, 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 wygrałeś, super. Dobra, kolejny rywal. Oj, Ferdynand Konate to będzie trudny pojedynek, ale ogólnie skład taki, szczerze, ten środek pola mnie nie przekonuje. Oddaję wina? <laughs> Pff, ej, myślałem, że serio odda, co jest? No dawaj, gościu, ty przyszedłeś się ma meczu, gramy mecz, dawaj, normalnie. Wymiana. I Patryk Vieira, kurde. O, karny, w sam środek. Dobrze, jeden zero. I zobaczmy Kylian Mbappé delikatnie lobikiem i dwa do zera. Bardzo szybki mecz to może być, proszę państwa. Dobra, i zobaczmy teraz Diaz. Zobaczmy, uwaga, Luis Diaz. Luis Diaz, Luis Diaz. Fajk, no, no nie mogę trafić. Patrzcie, jak tak to zawinął, no nieźle. Odegaard, Odegaard i Casillas, kurde. I Mahrez, tapinek, pięknie. Wow, brawo, coś zrobił. I Kylian Mbappé. Nie ma gola! Ej, nie ma! To ja myślałem, że brama jest. I dobra piłka na Viniciusa! Nie ma. No wiadomo. Ej, szczerze, gościu mega tandetnie gra. Dużo przy piłce się utrzymuje i jedyne jakie akcje chciał wyprowadzić to tapiny. Nuda fest. Szczerze, nuda fest. Dobrze, jeszcze mamy paczki, paczkę z Totsem Bundesligi, tak? U X D. Zobaczmy. A nie, to jest zwykły, ze zwykłym Totsem, także zobaczmy, co tu będzie. I Anglia, bramkarz. Keating, Keating, lipa, lipa. Paczka z Totsem u Daniela, zobaczmy, co takiego będzie. Uwaga. I jest chyba Tots Moment z Brazylia? Eśpek? Ej, nie wiem, kto to jest, serio. Ej, Fred, ej, to jest dobry traf. Ten trzysta tysięcy kosztuje. Świetny traf, gratulacje. Bardzo dobrze oddało. Moim zdaniem świetnie.